Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w takim krótkim odcinku, w którym chciałem wszystkim podziękować za aktywność, która pojawia się pod filmami i z Tarkowa, i zarówno innymi, na przykład z Twierdzy też. Eee, bo jestem w szoku, że to tak się, tak się fajnie to przyjmuje. Oczywiście chciałbym, żeby to dalej tam trwało i tak dalej. Eee, bo to dla mnie jest serio, to jest dla mnie szok, nie? <laughs> Że po takim czasie, jak średnio wrzucałem filmy, nie wiem, co drugi dzień, tak nieregularnie, to teraz jak chciałem właśnie wrócić do tego regularnego w miarę możliwości, też mi mniej więcej praca pozwala czasami, e, że tak powiem, nagrać tyle materiałów, żeby było od poniedziałku do piątku. E, więc no, cieszę się, że jest taki odbiór, a nie inny. E, I chciałbym, żeby to tak mniej więcej dalej, dalej szło. Oczywiście teraz te odcinki, mam nadzieję, że uda mi się mm, ogarnąć tyle materiałów, żeby było do piątku. Że się postaram. A już dokładnie za bodajże za półtora tygodnia dokładnie e, będzie premiera Mortal Kombat jedynki, najnowszej odsłony. E, I raczej na pewno będę ją wrzucał tutaj na kanał. Od, fabułę, jeżeli będziecie chcieli, to też wrzucę tą inwazję i tak dalej. E, ale fabułę to właśnie tutaj będę chciał e, wyrzucić. Tylko mam taki plan, aby to zrobić mniej więcej e, bez pokazywania tych walk, chyba że będziecie chcieli. Jeśli tam, e, jeśli będziecie chcieli z tymi walkami, no to dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. A jeśli no nie będzie komentarzy, no to będę chciał zrobić, żeby już zacząć z kamerką mniej więcej nagrywać e, tego Mortala, takie tam gierki. Z prawej strony oczywiście nie Tarkowa, bo tutaj to zapisuję klipy e, od razu, jak mi uda się coś ciekawego nagrać, coś tam zdobyć i tak dalej, wiecie, typowo do odcinków. Ale myślę, że na przykład kamerka będzie też w twierdzy tej definitywnej edycji. Myślę też jeszcze nad Cyberpunkiem, nad tym dodatkiem, bo zapowiada się mega ciekawie. Eee, a dodatek jakoś sporo nie kosztuje. Więc też myślę nad Cyberpunkiem, bo podstawka mega mi się podobała. Przychodziłem parę razy i no dla mnie bomba.
E, więc tak, e, na pewno od Mortala zacznie się nagrywanie z kamerką. Mm, I pewnie w twierdzy też będzie. W Tarkowie raczej kamerki nie, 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 nie będę miał, chyba że na streamach na przykład. Ale to streamy dopiero zacznę teraz od soboty, e, bodajże ósmy jest chyba piątek bądź w sobotę. Więc jeśli ósmy jest w piątek bądź w sobotę, to na pewno na weekend e, będzie stream. I myślę, że już sobie tu podłączę kamerkę i będziemy lecieć z kamerką e, tutaj na streamach i na tych paru odcinkach, tylko oczywiście, tak jak mówię już kolejny raz, nie z Tarkowa. Jeśli tutaj widzicie te dziewięć run through, co mam, to to jest przez błędy w Tarkowa. To jest istna masakra. E, gram tylko jak, jak czas mi ty, tylko pozwoli grać w Tarkowa i tak myślę, że jest całkiem spoko. No, e, nie jest oczywiście tak, jak to było w tamtym wipe'ie, że już po, po paru tygodniach miałem tam czterdziesty poziom i przestałem grać. Tutaj zamierzam robić te questy, których dalej nie zrobiłem. Oczywiście jak wyjdzie Mortal, będę troszeczkę mniej grał w Tarkowa, ale dalej się będą pojawiać odcinki, tak jak się teraz pojawiają. A ja w głównej mierze będę chciał najpierw tą fabularkę przejść z, Mo z Mortala, bo jestem e, Mortalem zajarany, jak wiecie, i jestem mega fanem Mortala, nawet mam tutaj dwa plakaty. E, jeden mam na kompie naklejony, a e, drugi mam na ścianie, więc, więc jest spoko. Także dzięki wam jeszcze raz bardzo serdecznie za, e, za takie wsparcie, że tak powiem, za taką aktywność na kanale. Kompletnie się nie spodziewałem. Siedziałem sobie w pracy nawet na przerwie i przeglądałem właśnie przeglądałem właśnie e, YouTube'a, tam jak odcinki się przy, przyjmują i tak dalej, i po prostu byłem w szoku. Nie? Więc bardzo fajne, fajne uczucie e, dzięki wam i będę dalej starał się kontynuować tak, że mm, żeby te odcinki wpadały od poniedziałku do piątku. Tam jeszcze baner na YouTubie zmienię, że odcinki pojawiają się od czternastej. E, I na weekendy oczywiście streamy. Jest, jest jeszcze możliwość e, wsparcia mnie finansowo, jeśli ktoś chce, w postaci donate'ów. Można poza streamami e, też, też coś dorzucić, jeśli ktoś chce, nikogo nie namawiam, albo też na streamach. Więc to taki, taki mały szczególik, nikogo do tego nie namawiam. Większym wsparciem jest po prostu, może że troszeczkę się jąkam, albo takie u, u, u robię, bo to idzie, z, że tak powiem, z pierwszej ręki, nie? E, więc Więc tak, dla mnie większym wsparciem jest właśnie, jeśli pokazujecie to w, no, pod filmikiem, aktywność, wiadomo, komentarze, nie komentarze, łapki, nie łapki, wyświetlenia i tak dalej. To jest dla mnie, że, że kanał się rozwija. Mimo że siedzimy tutaj tysiąc siedemset e, subskrybentów, ale to i tak dla mnie jest sporo, bo tak jak zaczynałem na początku, ja nawet nie sądziłem, że dojdę do setki subskrybentów, nie? No, więc dla mnie to jest bomba. Dzięki raz jeszcze i normalnie od jutra lecą normalne odcinki, odcinki z Tarkowa i tam chyba jeszcze z twierdzy został samouczek do pokazania, jak to wygląda. Więc myślę, że jakoś może środa, czwartek, może jakoś tak to zamienię, żeby fajnie cały tydzień e, tych odcinków był na bieżąco. Dzięki, dzięki serdeczne jeszcze raz. Widzimy się w sobotę na streamie. Trzymajcie się. Hej, hej, do zobaczyska.
Lost. I won't fight against the clock. Time's a limited gift from God. One day I will be victorious. One day I will be victorious. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.